Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki Potwór z jeziora Black Hole wydawnictwa Wilga. Jest to drugi tom z cyklu Sticky Pines Miasteczko Grozy. Tajemnica Wielkiej Stopy była tomem pierwszym i jakiś czas temu pokazywałam Wam tamtą książkę również. To jest kontynuacja. W tym tomie Lucy nadal będzie szukała dowodów na istnienie obcych kosmitów. A Milo, którego również poznaliśmy w pierwszym tomie, razem z tatą wybiera się na wycieczkę nad jezioro Black Hole. Mają zamiar spędzić tam bardzo miło czas. No ale okazuje się, że jednak wcale nie będzie tak spokojnie nad tym jeziorem, bo skrywa to jezioro jakąś tajemnicę i coś tam się będzie działo. W książce nie ma ilustracji, ale to absolutnie nie przeszkadza w czytaniu. Jest to książka z elementami takimi troszkę thrillerowatymi. Trzyma w napięciu, bywa lekko tutaj przerażająco. Oczywiście jak na książki dla dzieci. Nie ma tutaj żadnych takich elementów jak w horrorach czy thrillerach dla dorosłych. Wszystko jest tutaj dostosowane do młodego, nastoletniego czytelnika i myślę, że dzieciaki będą się doskonale z historią, z książką bawić, spędzą z nią naprawdę miło czas. Trzyma w napięciu. Są tutaj takie sytuacje, że no wiecie, taki dreszczyk emocji czuć. Także no jest to naprawdę ciekawa historia i zachowana w takich fajnych klimatach. Czuć tutaj tą tajemnicę tego jeziora, tego co się tam wokół tego dzieje. Można to sobie doskonale w wyobraźni zwizualizować. Niesamowicie dobrze się książkę czyta. Więcej o niej na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.